Yo, siemanko, widzę, to odcinek z MM2, ale nie nagrywamy teraz MM2, nie rób mi tak. Kamerzystko. Ty jesteś w sumie tutaj główną gwiazdą tego. O, i będziemy testować to, jeżeli oglądaliście.
Jelly Beans.
Jelly Beans. Bo zaraz,
Teraz krótki filmik.
Ale jeszcze będzie MM2 teraz w tym odcinku.
Jak? To będzie bez sensu.
Czy wolisz Brookhaven? No nie, bo robimy testing najpierw tego.
Dobra. To są drugie. Mogę też?
Tak, przecież to są twoje, tylko chcę chwilę tego. Aha. Ogólnie słyszałam, że to jest kiwi.
Kurde. Próbuję jakoś. <laughs> To nie smakuje dobrze.
To pachnie kiwi. Kiwi. Czyli kiwi.
No i cytryna.
Bez patrzenia. A jaki miałeś kolor? Biały?
Mhm.
To wanilia.
Aha.
<laughs>
Kwaśna.
Będziemy zgadywać, co jest co.
Mm.
Jest, i po prostu zgadnij po smaku. Moje smakuje jak wanilia.
No właśnie, ty miałaś wanilię.
Ja miałam.
To pomarańcza? Mm.
Sam nie wiem, co miałam. Dobra. To. Patrz, to wygląda, że... Chcesz też takiego? Jest jeszcze fioletowy jakiś. To jest kiwi. He? Mm. Jabłko.
Nie.
No faktycznie miałam apple.
Jabłko.
Mega.
No ciągle mi się trafią te podwójne. Te wywalamy. Na razie tu.
Patrz. Jaki ładny niebieski.
Ale ja mam taki. Zostańcie z nami na dłużej, subskrybujcie kanał.
Sama nie wiem, co to jest.
Tu będzie odcinek z Murder Mystery. Pa.
Blueberry.